Hej, witajcie. Dziś mamy szóstego listopada. Eee, w kartce z kalendarza nie ma nic ciekawego, same historyczne święta. Co ja tu będę pitolił o jakiejś historii? No, oczywiście yy, chodzi mi o, o to, że no, główne wydarzenia to należy pamiętać, ale co ja wam będę mówił, że to że dzisiaj są urodziny Marii Dąbrowskiej, że tam siedemset któreś? Ile ludzi. <laughs> Tramwaj nie przyjechał, pewnie też drzwi zamknął. I stoi tutaj mm, około czterdziestu czterech osób. Dzisiaj w ogóle jakoś nie było mi po drodze do wstawania. Nie wiem, jakieś takie... Ta, ta zima jest taka, ta jesień jest taka, że się człowiek mógłby spać i spać, taki suseł w łóżku. Pragnę wam również podziękować za wszystkie komentarze odnośnie Tuli, za troskę. Eee, I zróbmy tak. Skończy się, wy, wy, wyje teraz Tula to, co ma i spróbuję podłożyć jej karmę. Pewnie na początku nie będzie chciała jeść, no ale to najwyżej Boże na przykład się dzień, dwa. Nic jej się nie stanie. No. Jak będzie głodna, to pójdzie jeść. Na pewno. Tak więc spróbuję, e, popatrzę na te wasze karmy jeszcze raz. E, zobaczę, jak one się mają cenowo, no bo jednak, no, trzeba brać pod uwagę cenę, no. Nie jestem jakimś miliarderem, nie pracuję jako prezes. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W dzisiejszej promocji dnia skupimy się głównie na ofercie Reala. E, zaczniemy od mleka smakowego, tak, taki Muller Milk, jak to się nazywa, różne smaki. Ja najbardziej lubię taki pistacjowy, ale są również kokosowe, waniliowe, bananowe i chyba czekoladowe, tak. E, bardzo dobry w smaku, taki do śniadanka, można sobie zawsze łyknąć. Nie wiem, czy ma jakieś wartości odżywcze, ale no mi smakuje. Jest. Tak więc w realu za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć taki millerek można kupić sobie. Również w realu znajdziecie maszynki do golenia. Za trzy maszynki o potrójnych ostrzach zapłacicie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że wam to się przyda, bo wiem, że wy tam często golicie różne części ciała. No ja to tam e, raczej no, używam tylko do pach. No bo owszem, pachy jednak czasem uważam, że trzeba golić, a później takie farfocle będą zwisać obleśne na tym jeszcze. Później jak człowiek biega czy coś, to to kapie z tych pach. A już najgorzej to latem, jak stoją ci w tramwaju z taką łapą albo i, i to wszystko tak ło, odór zionie w metrze.
No i ostatnią rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, jest yy, pomadka Nivea. Taka, taki balsam do ust na mrozy, bo idzie zima. E, również w realu można znaleźć za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli uważam, że to jest dobra cena. E, a zimą, jak wiadomo, usta mają tendencję do spierzchania i, i po co mają być takie wary pęknięte. To ja już na dziś się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. E, ja mam trochę pracy, ale myślę, że o, z Karoliną to dzień na pewno zleci na miłych rzeczach. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdrawiam.